Dobra, grafika 3D to jest dość wymagający dział. Uruchomić ten program, bo miałem dokończyć mój model. Tu mamy Blender. A, dobra. Muszę wyłączyć Facebook, bo go na razie nie potrzebuję. Ach, uzależnia Facebook, to moja postać, nad którą się narobiłem. Tryb edycji. Aha, tu miałem włączyć mirror. Tryb edycji w lustrze można włączyć. Ja sobie ustawiłem skróty, moi drodzy, że lewy przycisk myszy i K to mi włącza narzędzie do cięcia. Spacja jest, to zatwierdza narzędzie cut. Spacja. I ja w sumie powiem wam, że lubię ten program. Grafika 3D jest czasochłonna. Blender ma dość dużo fajnych narzędzi. Wydaje mi się, że ten program, jakby miał Mental Ray Renderer, to byłby lepszy niż 3D Max. Dobra. K i lewy przycisk myszy, to znowu włączam narzędzie do cięcia poligonów. Można też środek bryły ciąć. O spacji nie zapominajcie. K i znowu lewy przycisk myszy, spacja. I tak dalej, i tak dalej. A sorry za te szumy, bo nagrywam mikrofonem pojemnościowym. Najważniejsze, że działa. Mikrofon ze złączem XLR podłączony do komputera. To na razie, trzymajcie się potem.